Wsparcie pamięci o Gabrielu Narutowiczu i o tym, co się stało dziewięćdziesiąt osiem lat temu, e, przez wszystkie partie polityczne będzie pokazaniem, że nie ma naszej zgody jako posłów i posłanek na Sejm Rzeczpospolitej do tego, żeby szczuć i szkalować, żeby organizować nagonkę na czy to konkretne grupy zawodowe, czy na osoby mieszkające w Polsce, na osoby L G B T, na nauczycieli, na pracowników ochrony zdrowia, na wszystkich tych, którzy z jakichś powodów nie zgadzają się z innymi. My jako Lewica nie godzimy się na tego typu działania i za każdym razem reagujemy. I apeluję do wszystkich grup politycznych, do wszystkich partii politycznych o to, żeby upamiętnić ten dzień w sposób godny.